Sponsorem programu jest Ultima Auto.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Szósty Bieg. W dzisiejszym programie zaprezentujemy Państwu bardzo dobrze zaprojektowanego Koreańczyka. Model chyba jeszcze, Michale, tak naprawdę mało znany na polskim rynku, a mianowicie Kia Ceed SW.
Może na początku kilka słów wstępu na temat sylwetki samochodu, wnętrze, co Ci się podobało?
Możemy zacząć od tego, że jak najlepiej połączyć wyjątkowy design auta, naprawdę design XXI wieku z komfortem i wygodą dla kierowcy i pasażerów. Właśnie tą tajemnicę odkryli projektanci Kia Ceed.
Mi bardzo na przykład przypada do gustu agresywna sylwetka tego samochodu.
Tak, ten dynamiczny i drapieżny styl generuje już bardzo mocno rozbudowany grill, prawda, chłodnicy, który świetnie współgra z wielkimi lampami diodowymi, które tak naprawdę no, przy jeździe dziennej, przy przepisach, jakie w tym momencie obowiązują, świetnie się sprawdzają. Warto tutaj dodać, że ta wersja SW no, ma w sobie po prostu dziesiątki, jeśli nie setki fajnych zakamarków, które są nie tylko po prostu, bo są, ale są przydatne dla przyszłego użytkownika takiego auta. Materiały, jakie zostały użyte, są naprawdę wysokiej klasy. Jeżeli mamy tutaj powiedzieć o wcześniejszych modelach Kii, które były dość tak naprawdę jednak niszowe ze względu właśnie na środek, czyli materiały wykończeniowe bądź też różnego rodzaju detale. Kia tutaj poszła no, nawet o dwa kroki do przodu. W wersjach, które mamy do dyspozycji, a więc wersja S, M, L oraz XL, czyli ta już najlepsza, najbardziej doposażona. Tam możemy nawet wybierać pomiędzy połączeniami właśnie kolorystyki wnętrza auta. Design już wspomniany wcześniej przeze mnie tego auta nie jest przypadkowy, ponieważ projektantem nowych modeli Kia jest Peter Schreier, czyli pan, który wcześniej współpracował z koncernem Volkswagena, tak? To właśnie z tym nazwiskiem kojarzymy takie modele aut jak Audi TT czy choćby Volkswagen New Beetle. Więc tutaj jednak widać ten rysik tego pana zdecydowanie na plus, no i jednak widać, że
I przy okazji zadziorną sylwetkę. <laughs>
tak, która jednak znajduje jednak aprobatę u swoich klientów.
Może teraz, Szymonie, coś o takich ciekawostkach technologicznych, które znajdziemy wewnątrz, jak i na zewnątrz tego samochodu.
Tak, warto tutaj wspomnieć o takich rzeczach jak elektroniczny hamulec postojowy, czyli po prostu ręczny, tak? Nie mamy zwykłej już dźwigni hamulca ręcznego, lecz tylko przycisk, który odblokowujemy przy naciśnięciu hamulca bądź sprzęgła i automatycznie samochód nam rusza bez ponownego naciśnięcia tego przycisku. Bardzo praktyczna rzecz. Komputer pokładowy, który ostrzega m.in. o niezamierzonym opuszczeniu pasa ruchu, czyli podróżujemy z rodziną bądź sami po jednym pasie ruchu, przypuśćmy po autostradzie dwupasmowej i system ten działa już po prędkości, po przekroczeniu 60 km na godzinę. Czyli jedziemy, nagle, prawda, próbujemy zmienić system bądź nagłośnienie i leciutko już zjeżdżamy, to auto potrafi automatycznie nas ostrzec bądź wrócić na tor, którym wcześniej podróżowaliśmy. Zmienna siła wspomagania układu kierowniczego. No, tego szczerze powiem nie pamiętam bądź nie kojarzę z innych modeli. Mamy do wyboru trzy jakby możliwości wspomagania: tryb standard, tryb komfort i tryb sportowy. Ciekawostką taką, jeśli chodzi o sam ekran, jest to, że możemy sobie zmienić wielkość czcionki.
Także trzeba przyznać, auto naszpikowane technologią dość obficie. Może jak już jesteśmy na wnętrzu, to jeszcze coś wspomnisz na temat systemu audio.
System audio doposażony w wersji standardowej bardzo, bardzo fajnie. Jest to radio wyposażone w 6 głośników, natomiast CD, MP3,
Zestaw głośno mówiący, także po raz kolejny właśnie poprawia się też bezpieczeństwo, jak i wygoda.
tak. Multimedialna kierownica, którą zobaczycie Państwo, z której możemy sterować zarówno głośnością muzyki, jak i właśnie obsługiwać połączenia telefoniczne, bądź sterować wysokością prędkości, posługując się tempomatem.
Tempomat. Wspomniałeś na początku Coś o bagażniku. Co przykuło Twoją uwagę? Co tam w tym bagażniku takiego się znajduje?
Niewątpliwie tyle rzeczy, takie rozwiązania, które pozwalają nam na swobodne korzystanie z niego. Tysiące, no to już przesadziłem, ale naprawdę wiele, wiele fajnych skrytek, które mieszczą się w bagażniku o pojemności 528 litrów.
Dość sporo.
Co mi się najbardziej spodobało, to aluminiowe rurki w bagażniku, które się przesuwają, które my tak naprawdę przesuwamy i służy to na przykład do tego, że wstawiamy jakiś swój ładunek, pakunek i możemy go jakby dopchnąć do końcowej ściany foteli, przesunąć te rurki, tak żeby ten bagaż nam się po prostu nie miotał po całym bagażniku.
No żeby się... No dokładnie, znamy to z życia, także bardzo korzystne rozwiązanie. Przejdźmy teraz do omawiania palety silników, jakimi dysponuje nowa Kia.
Kia tak naprawdę nie tylko Ceed, ale i wszystkie nowe modele dysponują bardzo nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi, jeśli chodzi o jednostki napędowe. Mamy tutaj do dyspozycji silniki benzynowe 1.4 o mocy 100 koni oraz 1.6 o mocy 135 koni. Parę słów o tych silnikach. Jeśli chodzi o silniki benzynowe, możemy tutaj od razu powiedzieć o tej ergonomii, o spalaniu, prawda, bo tutaj jeśli chodzi o spalanie, to spalanie waha się w granicach 5,5 litra na 100 km. Mieliśmy okazję przetestować 1.6, wydałoby się, że jak na takie auto jest to dość mały silnik, może tej mocy brakować, jednak nic bardziej mylnego. Jeśli chodzi tutaj o dynamikę, auto po prostu fantastycznie wkręca się na obroty.
Silnik silnikiem. Powiedz mi coś na temat skrzyni biegów. Jak wyglądała właśnie w trakcie jazdy elastyczność tych biegów?
Tu już widzimy, że producenci koreańscy poszli o krok do przodu, jeśli chodzi o przekładnie. Mam tutaj na myśli zarówno silniki benzynowe, jak i wysokoprężne. Już mam do dyspozycji przekładnię manualną sześciostopniową, bądź też przekładnię automatyczną sześciostopniową.
Stopniową.
Lub w najdroższej wersji tej XL również przy dopłacie mamy do dyspozycji przekładnię dwusprzęgłową.
Wspomniałeś, auto jest naszpikowane technologią, posiada dość ekonomiczny silnik, doskonale zesprzęgloną skrzynię biegów. Jak się to przełożyło na zużycie paliwa?
Statystyki tutaj mówią wręcz o kosmicznych osiągach tego silnika 1.6, którym my właśnie kosmicznie niskich, tak, zapomniałem o tym dodać.
Kosmicznie niskich.
1.6 Nawet potrafi spalić, uwaga, w granicach 4,1 litra na 100 km. No, dosyć mało, nawet powiedział bardzo mało, wręcz nieosiągalna granica.
To dosyć mało.
Tutaj sobie wyszczególniłem, że właśnie ten silnik wysokoprężny 1.6 doposażony w opcję EcoDynamics, która ma tam różne swoje konfiguracje, może nawet zejść poniżej 4 litrów. Producent podaje tutaj 3,7 litra na 100 km. Jeśli chodzi natomiast o komfort jazdy, podróżowałeś razem ze mną, powiedz parę słów o komforcie, jak tobie się siedziało z racji pasażera, miejsce, ponieważ no, jak dla mnie porównałem tutaj te auto i miejsce za kierownicą do punktu widokowego, w którym naprawdę wszystko bardzo fajnie widać.
Z mojej perspektywy, z perspektywy pasażera, powiem Ci, że byłem mile zaskoczony. Już tak jak mówiłeś, doskonale wykonana deska, materiały, które zostały użyte do wykonania tego samochodu, jak i właśnie ten komputer pokładowy, zegary, to wszystko tak sprawiło, że jesteśmy jakbyśmy przenieśli się nawet trochę w czasie, nie? No bo w takich samochodach, w których zazwyczaj siedzimy, są takie zwykłe, surowe, no a tutaj tak widocznie ten projektant puścił lekko tą wodzę fantazji i...
Tak, tak. I to jak najbardziej wyszło na plus tego modelu.
Dokładnie, dokładnie.
Przejdźmy powoli do podsumowania tego auta. No, auto niewątpliwie, które zaskakuje, które można podziwiać, a przy momencie, kiedy jednak usiądzie się za kierownicą tego auta, może faktycznie nawet zszokować, oczywiście pozytywnie. Dynamiczny silnik, nowe rozwiązania technologiczne, które jak najbardziej się sprawdzają. Na koniec przy podsumowaniu powiemy o cenie, która myślę, że jednak Państwa tak naprawdę nie zaskoczy, ponieważ za cenę
73 tysięcy, tą wersją akurat, którą my jeździliśmy, dobrze wyposażoną.
naprawdę trudno znaleźć tak wyposażone auto w takiej cenie.
Ja powiem tyle, że wybór jest szeroki i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Szymonie, ty jako kierowca może wypowiedz się na temat właśnie tego samochodu. Jaki jest jego główny plus, to coś najbardziej tobie podobało oraz może ewentualnie jakaś jego słabsza strona.
Tak jak powiedzieliśmy to na początku, zdecydowanie bryła auta, a więc ten dynamiczne linie biegnące przez całe nadwozie, grill, reflektory. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, zdecydowany plus. To samo można powiedzieć o wyglądzie wewnętrznym, o dynamice auta, o pozycji za kierownicą. Warto tutaj też wspomnieć o tym tak naprawdę, jak duży ma rozstaw osi Kia Ceed. To naprawdę przypomina Auta rajdowe, które bardzo sztywnie i dobrze trzymają się drogi.
Jednocześnie zachowany przy tym dosyć duży komfort.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo wygodne fotele, w których naprawdę możemy podróżować zarówno na krótkich, jak i na dłuższych dystansach. Jeśli mamy kończyć swoje podsumowanie, to jak na razie większych minusów brak. Podsumowując ten odcinek naszego programu, parę słów Twoich o modelu. Może trzy takie fajne sprawy, które Ci się kojarzą z tym modelem SW.
Po pierwsze, agresywny przód. Po drugie, doskonale wykonany i wyposażony środek samochodu. Oraz trzecie, że w końcu z tyłu nie było korbek, które tak bardzo...
Tak. Trzeba tutaj powiedzieć, że Michał bardzo nie lubi już nowoczesnych aut, które z tyłu mają korbki do otwierania szyb. Tak?
Tak, jak może w aucie z 2013 roku, nawet w wersji podstawowej, z tyłu być korbka? Ale to pozostawiam już producentom.
Do Państwa, tak. I do Państwa oceny i na myśli właśnie producentom. Niech w końcu coś z tym zrobią, niech Michał się nie denerwuje. Natomiast moje kilka zdań na podsumowanie tego auta. No, zdecydowany plus, jeśli chodzi o prowadzenie tego auta, o jednostkę napędową wysokoprężną oraz o całą kierownicę i cały kokpit, który jest fajnie zwrócony do kierowcy i tak naprawdę nie musimy szukać tych przycisków, wszystko mamy pod ręką.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku.
Dziękujemy Państwu za uwagę, zapraszamy na kolejny odcinek naszego programu Szósty Bieg, a już dziś żegnają się z Państwem Michał Majda.
I Szymon Kloc.
Do widzenia, do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Ultima Auto.